Witam Was serdecznie, mam nadzieję, że mnie widać. Zaraz zobaczymy, czy mnie widać. Sam sobie sprawdzę. To taka improwizowana transmisja, więc nigdy nie wiem, jak to jest, ale zaraz sprawdzimy. Słuchajcie, zaraz tutaj postaram się w komentarzu i w opisie tego live'a już jest, ale w komentarzu przypiętym Wam wstawić.
Się
W komentarzu i w opisie tego zaraz zobaczymy, czy mnie słychać.
live'a już jest, ale w komentarzu przypiętym wam wstawi się.
A, no słuchawek nie włączyłem, no to mnie nie słychać.
W komentarzu i w opisie tego live'a czy mnie już jest, ale w komentarzu przypiętym wam wstawi się.
Zaraz zobaczymy. Znaczy ja siebie nie słyszę, ale powinno już być. A, no więc jak ktoś się pojawi, to mnie nie słychać.
Włączyłem, no to komentarzu i w opisie tego live'a.
Zaraz zobaczymy. Znaczy ja siebie... Okej, już się słyszę, więc mogę się tu wyłączyć. Cześć Marek, cześć Marek, witam cię serdecznie. Tutaj będzie taki link do e-skarbonki, a przy okazji go wkleimy tutaj. Wklej i jeszcze jakby się dało przypiąć komentarz. Przypnij wiadomość, czyli będzie u góry. Bardzo dobrze, a przy okazji jeszcze wejdziemy sobie na swój własny kanał i tam w komentarzu będzie dostępny ten link, bo miałem dzisiaj być wcześniej, ale się nie udało, dlatego że jestem strasznie nieogarnięty i yy, lecz nie stać mnie na to. Ok, ktoś napisał, że chciałby mieć taką puszkę, ale go nie stać. Mhm. Także takie coś. No ale to każdy może pisać co chce. W każdym razie dlatego dzisiaj jestem nieogarnięty, bo yy, udostępnij. Gdzieś powinno być dodaj komentarz, nie? Czy nie ma komentarzy? No nie ma komentarzy. Znaczy puszka chyba jest na żywo, ale nie jestem pewny. Także jakbyście mogli tam mi powiedzieć, to będzie fajnie. A miałem być na żywo, tylko się okazało, że Kręcioła T V ma dzisiaj tak fajne materiały, że po prostu nie ogarnąłem tego. A przy okazji chciałem jeszcze ogarnąć dla Was jedną rzecz. Zaraz zobaczę, czy ją będzie widać. To znaczy, tutaj mam ustawienia transmisji na żywo i teraz jak tu wejdę w O B S a, To zobaczycie. Długo to ustawiałem, bo mi coś nie chciało złapać. Przechwytywanie okna. Tak, czyli będzie przechwytywało okno, bo będę chciał z niektórymi z Was, może jak się uda, to zagrać w szachy, a jak się nie uda, to nie zagramy w szachy. W każdym razie tutaj ta puszka powinna być na żywo, więc ona się powinna odświeżać, a przynajmniej tak mi się wydaje. A jak nie, to ją będziemy odświeżać, jak ktoś powie, że jeszcze wpłacił, bo ten live służy głównie temu, żeby wam też podziękować za wpłaty. Także, bo już jest pięćset sześćdziesiąt złotych. Jeszcze orkiestra oczywiście gra. Ja dzisiaj planuję być do <clears throat> godziny mniej więcej dwudziestej, no chyba że, chyba że tak się wydarzy, że będzie tak wspaniały live, że będziemy sobie dłużej, to wtedy, to wtedy oczywiście będę z wami i będziemy sobie tutaj siedzieć razem. W każdym razie zdaje się, że tych wpłat jest na puszkę elektroniczną więcej niż w zeszłym roku, w sensie kwota jest większa, za co już teraz bardzo, bardzo dziękuję. Tak. No i jeśli tutaj się zbierzecie, oprócz Marka, to bardzo chętnie z wami posiedzę i porozmawiamy sobie. Ja ostatnio live'ów nie robiłem, bo kaszel praktycznie już mi przeszedł, ale jeszcze, jeszcze troszkę go mam, a z, z kaszlem jest ciężej. No, vlogi można nagrywać, bo się tam, wiecie, powycina rzeczy i nie słychać, ale to za chwilkę o tym porozmawiamy. Co do innych tam tematów związanych z orkiestrą, bo widzę, jakieś tam komentarze też się pojawiły. Jeden wulgarny to usunąłem. Możemy dyskutować, ale to, to może nie dzisiaj, to może przy innej okazji. Może nawet w tym tygodniu, jakby ktoś był zainteresowany. Z tym, że do mnie większość tych argumentów takich, wiecie, hejter, znaczy hejterów, krytyków nie, nie przemawia, więc ja mam swoje widzenie na sprawę, a poza tym, czego bym nie powiedział, to i tak będę nieobiektywny poprzez swoje i koszulki, i bluzę. Jakbyście mnie zapytali, o tu mam serduszko, widzicie, także, także to jest inna sprawa, że mm, ja, jakbyście jeszcze pytali, gdzie mam takie serduszko naklejane, to mama w ogóle, to mam ich jeszcze więcej i, i koszulki, i wszystko, także i tak byście powiedzieli krytycy, że jestem nieobiektywny w tym wszystkim. Aczkolwiek zauważyłem, że też na kanałach, które zdaje się, wiecie, sprzyjają, też się takie materiały pojawiają, to chyba wynika teraz po prostu z koniunktury tego, że można.
Ja przypominam, że tu jest e-puszka przypięta w komentarzu na samej górze, także cały czas można, można wpłacać. Ja to monitoruję, zdaje się tutaj, znaczy to wpłaciłem, ja tu piszę, żeby nazwiska nie pisać, ale ponieważ to jest moja puszka, to ja napisałem, że wpłaciłem, żeby sprawdzić, czy ona działa, zawsze sprawdzam. Potem był, następnie był Czarny, Andrzej, Katarzyna, Katarzyna, Dziadek i ostatni był Zir. Także takie są wpłaty, za wszystkie bardzo, bardzo dziękuję. Obecnie stan to pięćset sześćdziesiąt złotych, a my możemy cały czas go podbijać. Także zachęcam do podbijania. O, widzę, jest osiemnaście wyświetleń, <clears throat> a osoba jest jedna. No to jeszcze tutaj zaraz zrobimy, żeby było więcej. A jak będzie mniej, to jeszcze za jakiś czas mogę być godzinę na komputerze, godzinę na komórce. Także na komórce być może też się odpalę, bo dlaczego by nie, ale tymczasem ten, tą transmisję na żywo tutaj są cztery osoby, trzy polubienia, to tam transmisję na żywo. Ja mam swój link tutaj. Zaraz walniemy na Discorda, to może się pojawi więcej osób, a jak się nie pojawi, to też, też fajnie. Mam taki pomysł na dzisiaj, żeby z wami, jak ktoś będzie chciał, zagrać w szachy, ale to niech się pojawi najpierw więcej osób, to porozmawiamy o tym. Zaraz ja się na własnym Discordzie nie orientuję. To już jest trochę patola, powiem wam, żeby się na własnym Discordzie nie orientować, ale dobrze. Może się uda, zobaczymy, jak mnie słychać. Nie no, słychać, słychać, dobra, jest ok, wszystko, wszystko działa. Być może y, rzeczywiście lepiej byłoby się odpalić na komórce, ale to mówię w drugiej godzinie. Być może odpalę się na komórce. I tak dzisiaj jestem później niż mógłbym być, więc jakby nie ma to dla mnie jakiegoś tam większego, większego znaczenia, bo wydaje mi się, że słuchajcie, ja nie jestem mega znanym człowiekiem. Nie robiłem jakiejś mega promocji, zresztą ja mam taki bardzo mało narzucający się styl, jak chodzi o zbieranie do puszki, czy to elektronicznej, czy to, wiecie, papierowej. Bo dzisiaj też miałem być gdzie indziej, wyszło jak wyszło, narzekać nie lubię, to nie będę. Ale zawsze mam taki styl, że po prostu jestem i jak ktoś wrzuci, to wrzuci, a jak nie, to nie i nie mam z tym absolutnie też żadnego problemu. Także, także tak to, tak to wygląda mniej więcej. A wy możecie pisać, bardzo proszę te sześć osób, które są, chociaż się przywitajcie ze mną, to będzie mi bardzo, bardzo miło. I będziemy sobie tutaj siedzieć i czekać, aż wpadnie większa suma. Możecie mi napisać na przykład, jak Marek jesteś, jakie macie wspomnienia związane z WOŚP-em, tak? A sobie tak pomyślałem, że takich tematycznych <clears throat> live'ów będę robił więcej. A jakby ktoś się pytał, czemu harczę czy coś, to właśnie dlatego, że jeszcze muszę doleczyć gardło, a w końcu to zrobię. Ale już jest, już jest dobrze, nie? W porównaniu z tym, co było, to już jest całkiem, całkiem. No. Piwo jest oczywiście, nie będę pokazywał jakie, bo to nieważne, ale zeróweczka tutaj zero procent, nigdy alkoholu na live'ach nie piję, także moja żona co roku kupuje. <clears throat> Zaraz, czy to nie jest zeróweczka, dobra. Posłuchajcie, jak się tyle zerówek, co ja wypiję, to gdzieś tam wchodzi to, że to ma taki podobny smak. To się człowiek zastanawia, bo już nie pamiętam trochę, jak piwo smakuje. Moja żona co roku wspiera, moja żona co roku kupuje koszulkę. No ja sobie też w tym roku kupię koszulkę. <clears throat> Za chwilę to zrobię, tylko... Cześć Captain Jack, u góry, na samej górze masz przypięty komentarz z mm, linkiem do puszki. Gdybyś zechciał wpłacić, to możesz skorzystać. Dzisiaj innych linków nie ma, bo oczywiście nie zabronię nikomu wysłać super podziękowań ani nic takiego, ale dzisiaj skupiamy się głównie na tym, żeby ta puszka się zapełniła. Zresztą ile by tych super podziękowań nie było, to ja i tak potem to wyrównam właśnie w tej puszce, bo taki jest cel. Także oczywiście to mogą, wiecie, tutaj pamiętajcie o tym, nie? To nie chodzi o tutaj wielkości i tak dalej, ale chciałem ten live zrobić też po to, żeby podziękować i powiedzieć wam, że słuchajcie, na tym kanale i tak muszę jeszcze uzupełnić poprzednie filmy, chociażby z Woodstocków, czy właśnie z finałów, bo miałem ten, yy, tę przyjemność być też parę razy w sztabie głównym, także, także to, to naprawdę była fajna sprawa i widziałem pewne rzeczy, tylko jeszcze niestety ja byłem ostatni raz dwa lata temu, znaczy niestety kiedy to były jeszcze, to były te namioty pod P G Narodowym, e, nie, P G Narodowy to jest teraz, pod Pałacem Kultury i Nauki, a pod P G Narodowym to kiedyś byłem, widziałem i tak dalej. Co mi się ta koszulka tak marszczy, wiecie, jak się ma duży bęben, to potem tak się koszulka marszczy. To, to jeszcze nie miałem okazji być, no może w przyszłym roku się uda.
Planowo w tym roku, bo to i tak się zawsze śmieję, że pół Polski, chociaż to nie jest pół Polski, ale się zawsze śmieję, że na Woodstock jedzie, więc będę, no i, i jeśli się uda, taki jest plan, ale na, na finał to jakoś tak, tym bardziej, że to jest zima i różnie to bywa, także, także tak to, tak to wygląda. Kurde, już nawijam ile? Możecie mi powiedzieć? A, bo ja tu patrzę na... Ja tu patrzę na... Hmm, dwanaście minut. Ja to potrafię. trzydzieści cztery wyświetlenia, sześć osób jest. Um, Captain Jack, gdyby się okazało, że wpłacisz, bardzo cię proszę powiedz, dlatego że wtedy odświeżymy e-puszkę i zobaczymy też, żebym ci mógł wtedy podziękować ewentualnie, tak? Zaraz zobaczymy, czy... No chyba, że... Słuchajcie, ja też zachęcam do wspierania wszystkich innych form wsparcia, bo jakby to powiedzieć, yy, wszystkie inne formy wsparcia działają, a jak ktoś ma ochotę inaczej niż we puszce wesprzeć, czekajcie, F pięć to jest tutaj. To oczywiście może to zrobić i tak to wszystko idzie do jednego, że tak powiem, e, nazwijmy to tak ładnie poetycko skarbca. Nie, no chodzi o to, że to wszystko idzie do, do jednego miejsca, tak, na jedno konto fundacyjne, więc nie ma to absolutnie znaczenia. Oczywiście, jeśli wpłacacie na moją e-puszkę, to nie ukrywam, że masuje to moje ego. W ogóle po co ja siedzę w słuchawkach, jak ja już wiem, że to działa. Słuchawki sobie odłożę. Nie muszę mieć. Powiedzcie mi przy okazji, czy wy słyszycie, czy wy słyszycie to, co za ścianą ja słyszę. Bo może słyszycie, a może nie słyszycie. Zaraz to jest inne okno, więc spokojnie. Bo jak słyszycie, no to jakoś nie słychać. Dobra, no to okej. Nie, bo tam, wiecie, domownicy sobie telewizor oglądają. Niby to przeszkadza, niby nie przeszkadza. Znaczy mi nie przeszkadza, nie? Ale ja słyszę. Ale to też chodzi o to, że tam muzyka idzie, a nie chciałbym na przykład, żebym potem miał e, prawa autorskie zastrzeżone czy coś takiego, nie? A swoją drogą dzisiaj polecam Kręcioła T V. <clears throat> Wejdźcie sobie tam i zobaczcie. Spodoba się wam <clears throat> bardzo, bo dzisiaj są świetne koncerty. Był Big Cyc, był Zenek, Nocny Kochanek chyba też już był. Na zewnątrz była Mary z Polski i ktoś na tam jeszcze był. Oglądałem to wszystko, zresztą przeplatane. Mam nadzieję, że Kręcioła T V jakoś tam to pokaże.
tak żebyśmy mogli sobie to w całości obejrzeć, te koncerty, bo dobra muzyka zawsze jest w cenie. Boże, jak ja dawno live'a nie prowadziłem, nie? To, to jest... Sześć osób przyszło. Wiem, że na te <clears throat> pionowe live'y w telefonie zawsze przychodzi więcej osób. To możliwe, że za chwilę się przerzucę na pionowego live'a, ale to sobie bym ustawił, tylko musiałbym jedną rzecz sobie zgrać na telefonie. A to nie jest problem. To najwyżej po światełku do nieba. <clears throat> Na drugą część bym was zaprosił. Zobaczymy. Zobaczymy też, czy się... W ogóle pięć osób jest, tak? No to nie siedźcie w krzakach, tylko dajcie znać. Ja dzisiaj wyjątkowo zapowiedziałem tego live'a, ale też nie mam pretensji, że kogoś może nie być. Jest piękna niedziela, macie swoje zajęcia, swoje życie i tak dalej. Może leży w krzakach, leży. Nie, Marek dzisiaj, znaczy on sobie może robić co chce, może robić wszystko, ale ja dzisiaj tematu pana Jerzego, znaczy mógłbym teoretycznie, tylko pytanie po co? No zaraz sobie odświeżymy. Chyba że po prostu zrobię takiego live'a, że <clears throat> zrobimy tak, czekajcie, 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 czekajcie. A nie, to się odświeża. Nie zwróciłem uwagi. To już wszystko wiem, dobra. Czyli to jednak działa. E, no to jak działa, to jesteśmy spokojniejsi o to. Trzy osoby są teraz. Słuchajcie, a tak jeszcze bym powiedział. Zaraz coś sprawdzę, ale tylko jeszcze sobie coś zobaczę. Jak dam tutaj, czy się pojawi to, co się ma pojawić. Przechwytywanie ekranu. Tak, dokładnie. Więc słuchajcie, ja na chess kropka com mam link, nazywa się Wstaję i wymyśliłem sobie coś takiego, że możemy sobie pograć w szachy, jeżeli by ktoś chciał. Ewentualnie, jakbyście mieli ochotę, to możemy troszeczkę podwyższyć atmosferę gry, to znaczy Jak ja przegram, to ja wpłacam powiedzmy dziesięć albo piątaka na WOŚP, a jak wy, to wy wpłacacie. Przy czym ja jestem bardzo słabym szachistą, więc tak powiedzmy do pięciu dziesięciu partii możemy sobie, możemy sobie zagrać, nie ma problemu, ale to jakby ktoś chciał. Taki, taka wiecie, dobroczynna rzecz, nie hazard, tylko, tylko fajna rzecz, no bo hazard to jest ym, coś losowego, a my nie robimy losowo, tylko polegamy na umiejętnościach, więc nawet jakby, nawet jakby mnie Jacek oglądał, to jestem w stanie z nim zagrać w szachy, chociaż z nim jestem pewny, żebym przegrał. To mogę wam od razu powiedzieć, bo taka ciekawostka, ona sobie nie mówił, ale ja sobie kiedyś tam, kiedyś, dawno temu, dawno temu, to jeszcze nie, chyba zanim zacząłem nagrywać, znalazłem sobie, znaczy o, o na wiadomy temat, zanim zacząłem nagrywać, znalazłem sobie w, szach, w, szach, w internecie informację, jaką ma Jacek, jaki ma ranking szachowy i powiem wam, że przypuszczalnie gdyby ze mną zagrał, to byłaby bardzo krótka, znaczy krótka to może nie, ale jednostronna gra, tak? Tak mi się wydaje. No chyba że już stracił swoje umiejętności gry, bo jak się nie gra, no to wtedy się traci. Ale to tak. Poza tym tak sobie myślę, że akurat w szachy to mógłbym z nim zagrać, niezależnie od tego, co tam się na kanale stało, czy nie stało. Zresztą to już mnie tak emocjonalnie mniej obchodzi. <clears throat> Odpiszę na wiadomość. Okej. I już do Was wracam. Kurczę, mogłem tego live'a odpalić na komórce. Mogłem, ale być może zaraz to zrobię też, żeby sobie porównać pewną rzecz. No to za momencik. Ciekawe w ogóle, czy można się odpalić, jak chodzi o live i tu i tu. Okej. Ale to co, byłby ktoś chętny zagrać w szachy? Znaczy mamy tutaj pretendenta, tylko takiego, z którym bym szybko przegrał.
A to by było, a to by było yy, yy, słabo z mojej strony tak od razu się podkładać, więc może by ktoś chciał ze mną zagrać, może Marek się podejmie wyzwania, nie wiem.
Skończyłem.
Znaczy, bo wiecie, ja niby gram świetnie, ale z drugiej strony mam takie partie, że gram do, no, yy, wiecie jak. Więc mogę i tak, i tak zagrać, u mnie to nigdy nie wiadomo. Jakub Wiśniewski, jestem ciekawy, ilu naiwniaków da... Yy, Jakub, nie pisz takich rzeczy, wiesz. Mówię, ja mogę na ten temat porozmawiać, okej? Jakby, ale nie dzisiaj. Poza tym, słuchaj, na moim kanale jak użyję słowa nie wiem, to od razu jest, jak nie wiesz, to się nie odzywaj, bo nie wszystkiego można być niepewnym albo coś takiego. A poza tym i tak uważam, Jakubie, że przez to, że mam tą koszulkę i to serduszko tutaj, to ludzie, którzy są, wiesz, krytykami, powiedzieliby mi, i tak jesteś nieobiektywny, i tak się nie znasz, i tak tego, więc jakby uważam, że w moim przypadku nie wiem, czy jest sens robienia takiego materiału, aczkolwiek są kanały, które, wiesz, od Shuri, znaczy, no to nie tylko szurskie kanały nagrywają jakieś y, krytyczne materiały, ale są takie kanały, które bym nie podejrzewał o jakieś, wiesz, sympatie y, polityczne, prawicowe, czy lewicowe, czy jakieś inne, a mimo to nagrywają jakiś tam materiał, gdzie niby zadają pytanie, niby stwierdzają, ale nie spodziewałbym się po prostu akurat po tych kanałach. Chociaż dla mnie nie robi to absolutnie różnicy, bo ja mam swoje zdanie. Też bywam kontrowersyjny i może kontrowersyjne, ale mam swoje zdanie na ten temat. Tylko że nie chcę z dzisiejszego live'a robić, wiesz, tematu łubudu, łubudu, wchodzimy na, na politykę, na ten spór, dlatego że mimo tego, że ja też mam swoje poglądy, to ostatnio trochę stronię od tematów takich czysto politycznych, polska polityka, bo i tak pewnie będzie kampania, i tak pewnie będę komentował, mówił wam, zresztą ludzie z mojego poprzedniego kanału doskonale wiedzą, co ja myślę, to nie jest tajemnica, tylko że, tylko że, jakby wam to powiedzieć bardzo prosto. Jestem za tym, żebyśmy się wszyscy zaczęli łączyć, a nie dzielić. Tych podziałów już naprawdę jest za dużo, tak? A dlatego zostawmy przynajmniej dzisiaj ten temat. Nie wiem, jak ktoś chce, to niech zacznie go grzać od jutra, ale dzisiaj Jakub, nie chcesz, nie dawaj i tyle, nie? Już to nie jest obowiązek. Zaraz spróbuję tutaj się wyłączyć. Włączę się na telefonie i zobaczymy, jaka jest różnica. Dziękuję za osiem polubień. No zobaczymy, czy coś się na skrzynce zmieniło. Tak, żebym mógł komuś podziękować ewentualnie. Nic się nie zmieniło. No chyba że istnieje taka możliwość, że po prostu puszka się zacięła. Jest taka możliwość, bo miałem tak w zeszłym roku, że pod godzinie tam, po godzinie osiemnastej mniej więcej do dnia następnego zacięła się puszka, więc jak ktoś wpłacił pieniądze, a ja tego nie wiem, to dajcie znać, to ja wtedy podziękuję, a jutro sprawdzę, bo myślę, że po prostu może też tak być, że Mastercard ma teraz przeciążenie systemu, bo odświeżam, odświeżam, od dłuższego czasu nic nie ma, a przypuszczam, że dzisiaj coś jeszcze wpadnie, a nie chciałbym nikogo pominąć w podziękowaniach, tak? Także ja wiem, ten live może nie jest jakiś spektakularny dzisiaj, ale trzeba się było odpalić. Mówię, za chwilę może spróbuję z komórki, ale ponawiam pytanie, czy ktoś by nie chciał zagrać ze mną w szachy. No nie, nie odświeża się puszka. Znaczy odświeża się, ale nie ma nic nowego. Poza tym jestem ciekaw, czy ten link tu działa na bieżąco, czy nie. Serduszka dla was, bo jesteście. Poprawię się na krześle i poczekam, może ktoś coś napisze. A jak nie, to za chwilę odpalę się z komórki <clears throat> i będę trafiał do nowych osób, które być może jeszcze nie znają mojego kanału, bo niby skąd mieliby znać. Podkreślam też, że <clears throat> wiadomo, gdyby to była jakaś ogromna suma, co nie przypuszczam, to te pieniądze z dzisiejszego live'a, naklejki i tak dalej jestem w stanie założyć ze swoich albo ewentualnie wyrównać, tak żeby nie było tutaj, że ja na tym live'ie jakoś nie wiadomo ile zarobię, a potem tam fundacja nie dostanie. To nic z tych rzeczy, także na spokojnie. <clears throat> Jakoś tak cisza się zrobiła. Oczywiście jakby ktoś pytał, to ja sobie popijam zeróweczkę tutaj. Gdzie jest ta zeróweczka? Tu jest zeróweczka, tu zero. Tak jakbym kole pił czy soczek. Ot po prostu nie ma dużo cukru, jeśli nawet ma, więc sobie piję. Bo jakbym popijał coś z cukrem, to po co, nie? Także Marek, jesteś? Captain Jack! Czekajcie, a zrobimy sobie test. <clears throat> Ten live zostawimy. Zakończę transmisję. On zostanie, spokojnie. Zrobię tylko pewien test.